Miłosz Kłeczek, T V P Info. Pytanie o media publiczne. To pierwsze pytanie. W jaki sposób Platforma chce zdemontować media publiczne, zwinąć te media, bo to jest zapowiedź, którą kolportują posłowie Platformy Obywatelskiej.
A ma rękę w kieszeni. A, już lepiej.
Czyli jaki jest pana pomysł? Bo pomijam to, że pan może mieć inne zdanie, ale to nie leży w interesie publicznym. A jeżeli ma pan jakiś pomysł zgodny z prawem, to nie powinien pan mieć nic do ukrycia. A drugie pytanie o sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Najczęściej pada hasło, że przynajmniej trzech należy pozbawić tego mandatu, unieważnić ich wybór. W jaki sposób chcecie unieważnić wybór sędziów Trybunału Konstytucyjnego, którzy zostali zgodnie z prawem wybrani, a później powołani przez pana prezydenta?
Jeśli chodzi o uporządkowanie sytuacji w mediach publicznych, sprawa jest prostsza niż się komuś wydaje, nie wymaga żadnych tajemniczych działań. Dowiecie się Państwo w odpowiednim czasie, co, co te słowa oznaczają i jakie, jakie konsekwencje spotkają także osoby, które dopuściły do tego, że media publiczne w Polsce działały niezgodnie z misją, w jakimś sensie wbrew konstytucji i oczywiście niezgodnie z misją i z przepisami prawa powszechnego. Więc proszę się nie martwić tutaj o moją skuteczność. To będzie zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy, ale jak przez to my rozumiem także polskich prawników, polskich konstytucjonalistów, medioznawców i z całą pewnością będziemy tutaj skuteczni i jak się Państwo domyślacie, nie będziemy się tutaj w żaden sposób wahać. Na pewno będzie ciekawie, to no będzie co oglądać i będzie co transmitować.
A dlaczego nie możemy poznać tego sposobu, skoro on ma być zgodny z prawem, jak pan deklaruje już dzisiaj? Czemu pan to ukrywa cały czas przed nami?
Na razie już, yy, wie pan, ja jestem, ja już mam swoje lata. Jestem w tej polityce od stu lat, a ciągle, wiecie Państwo, ja się ciągle dziwię, kiedy, kiedy słyszę funkcjonariuszy pisowskiej telewizji, ich sposób zadawania pytań, yy, yy, nawet zachowania na konferencjach prasowych. Ja ciągle nie jestem w stanie uwierzyć, że przez kilka lat coś takiego mogło się stać z mediami, mediami publicznymi. Yy, ja bym tak naprawdę, tak, żeby Państwa uspokoić, a Pana pocieszyć. No, z całą pewnością jednym z powodów, dla których chyba nikt nie będzie żałował, że będziemy używali prawnych, twardych metod, jeśli chodzi o rozwiązanie kwestii mediów publicznych, jest to, co usłyszeliśmy ostatnio od waszego do niedawna pupila Tomka, agenta Tomka. Będziemy naprawdę bardzo zainteresowani. Patrzę na pana, też mnie aż ciekawość nurtuje i wolałbym, żebyście wy przestali ukrywać, kto otrzymywał nielegalnie materiały od C B A. To jest idealny moment, wie pan, żeby teraz zacząć, bo i tak, i tak na komisji śledczej te pytania padną.
I tak będziecie musieli państwo odpowiedzieć na pytania, kto nielegalnie odbierał informacje z prokuratury i C B A, upowszechniał w mediach te informacje, więc te, te insynuacje, że ktoś coś ukrywa, są nie na miejscu, szczególnie w wydaniu kogoś takiego jak pan. I chcę zapewnić państwa i, i proszę wyjąć rękę, jak pan do mnie mówi, i proszę odstąpić od mikrofonu.
Przepraszam, ale proszę merytorycznie, a nie personalnie. Proszę wzbić się naprawdę na jakieś wyżyny umiejętności. Ale przepraszam, pan nie jest dyktatorem, tylko jest pan kandydatem na premiera.
Pan na, pań, na pańskie pytania, na pańskie pytania już odpowiedziałem.
Proszę, proszę nie rwać mikrofonu. Zadaję pytania. Zadaję py... Proszę nagrać, co robi właśnie rzecznik. Jeszcze rzecznik Platformy Obywatelskiej.
Przepraszam bardzo, inne osoby chcą też zadać pytanie.
Panu już
Dziękuję.
Jestem
dziękujemy, panie redaktorze.
Twój czas minął, minął twój czas.
porażony naprawdę standardami. Jestem porażony pana standardami. Pytam pana o to, w jaki sposób chcecie demontować T V P.
Dawaj.
Pan merytorycznie nie potrafi odpowiedzieć.
Dobra, zadawaj pytanie.
Dowie się pan, pan na pewno się dowie w stosownym czasie.